Hej, siemanko, z tej strony Maciej Games. Dzisiaj jest ze mną Tymek.
Siema.
I kupiłem sobie za dwa tysiące pięćset e, skina do Bula.
Bula.
Do Brock. Nie, do Bula.
Do bóla.
Ładny jest, mi się podoba.
A słyszałeś, że ktoś miał pomysł, aby te numerki, że można sobie zmienić.
A da się?
Nie, ale fajnie jakby było.
No. E, I tak, już pewnie widzicie po tytule, to jest Simon Mówi. Po prostu będzie Tymek mi dawał polecenia, które będę musiał robić. I wbijajcie na jego kanał, macie linka w opisie.
A.
Ja gram bro-, bu-,
Bólem.
Bulem.
A ja Karlem.
To sobie kupiłem.
Wbijam piętnastą rangę.
Ja mam tylko dwa te, dwa skiny.
Ty?
Hmm?
Ty? Tak, to jest
No, dwa skiny.
kupione.
Wiesz, nie, sprzedany.
A ja mam trzy chyba.
Ty masz jeszcze tego, tego.
Ko- No kolka.
Kogo to masz?
No bo mi się on jest fajny. Chyba, że
No tak, tylko ja nie chciałem kupować, bo zbierałem.
na ból?
No nie, zbierałem po prostu, żeby było coś ciekawego.
No i tak nic nie ma. Jak jest ten, ten gruby, to jest za ile? Za pięćdziesiąt tysięcy jest ten bot?
No.
To ten najlepszy przecież długo musiał i tak zbierać pewnie.
Hmm.
Na raz go nie zebrał. O i teraz wszystkie osoby mają mało tych.
Trzech.
No. A ja zaraz za, pogram z chwilę solo, dobra?
Po co?
Bo teraz jak się...
A miałeś mówić, Simon mówi.
No, dobra, zapomniałem.
W ogóle to jest mój odcinek, więc nie zagraj za chwilę. Solo. Po tym filmiku.
W sensie po filmu. Dobra, Simon mówi, zabij go. A jak powiem, nie zabiję go, to...
Mam szarżować na niego?
Simon mówi nie.
Nie.
Bo Simon mówi, chodź do tego krzaka.
Ja mam jakby szarżę.
Simon mówi, idziemy na kolta, tego... Te, te, co, dobra.
Nie było polecenia, żebym nie ginął.
No tak jest, no. Coś, coś nie wyszło.
No bo w ogóle to była rozgrzewka.
Ja sobie.
I tak wbiłem tutaj i jest nowy sezon, jak widzicie. I niestety mi się nie udało nic dać na dwudziesty.
Możecie sobie zobaczyć u mnie, jak staraliśmy się.
No, nawet dwa filmiki z tego były.
No. No było blisko nawet.
No. To teraz wbijemy.
No.
Pamiętaj, Simon mówi jest.
Simon mówi, idziemy na tą skrzynkę.
Simon mówi, nie podnoś perkiu. A, przegrałem.
Niczego miałem nie podnieść.
Przegryw. Bo ja chciałem go podnieść. To to chodź. Chodź na, do tamtego krzaka.
Okay.
No nie było Simon mówi.
No ale to nie o to chodzi. Masz mi po prostu dawać to.
Dobra. Chodź do mnie. Mam tu.
Idę.
Kurwa, drugi.
O matko.
No,
Zabiłem go?
urwał nać.
Urwał matkę.
Urwał nać.
<laughs> Żeby nie mówić urwał, kurł.
Urwał matkę. Tu ten bambik. Dawaj koltasa. Uuu.
Mam za nim gonić.
Nie. Chodź. Ja tu będę stał i strzelał, ty idź do tamtego krzaka. I
Dobra, jestem w tym krzaku.
ja będę tu strzelał i do nich strzelał, aby się od nas odwalili. I zabij. Brawo.
Już?
No, to wystarczy.
To fajnie muszą się od nas odwalić, nie?
Simon mówi, chodź tu. Byłeś blisko. I ja robię fidget spinner.
Fidget spina.
Było blisko go zabić. Mówię, fidget spinner to jest dobry jednak.
No.
Prawie i zażywa.
Plus siedem.
Bo...
Patrzcie, naprawdę prawie nam się udało.
Czemu mam znowu nowość w sklepie?
O, ja też mam nowy w sklepie. O, oferta nowa.
czterdzieści dziewięć. Ej, jak wbiję
O, i nowe te. Mecha bo jest.
sto trzydzieści subów, to kupuję tego megaboxa. I otwieram to za sześć tysięcy.
Pokaż, którego megaboxa.
Za czterdzieści dziewięć, bo on padł, będzie dwa dni, a ja przecież mogę gemy kupić. No tak.
No właśnie.
Więc na sto trzydzieści subów.
A za jedenaście możesz coś, możesz trzydzieści kupić.
Co?
Bo jest za dziewięć.
Co za dziewięć?
Hajsu.
Co? Pokaż.
Żeby kupić gama.
No tak, i kupię osiemdziesiąt. Nie, trzydzieści, trzydzieści. I będę miał pięćdziesiąt jeden. A to kosztuje czterdzieści jeden.
Dobra. Dobra, dawaj.
A tu, tu jeszcze jest mega skrzynka. Za sześćdziesiąt dzisiaj. A i dzisiaj już pewnie nie wbijemy sto trzydzieści.
Dobra. No.
Zaczynamy?
No. Bo ty ile masz gemów?
Co? Nie? No.
Co?
Ej, dwadzieścia jeden. Więc jak kupię, będę miał pięćdziesiąt jeden. Więc pozdrów babcię, Bambiki. Pozdrów babcię.
Nie było polecenia. Ja nie wiem, co ja mam robić.
Rozwalaj tą skrzynkę. Idziemy na tamtą skrzynkę tego.
Okej.
Mm, idziemy tu. I teamujemy się z tą brosą. Tylko że jak do niej podejdziemy, to ją zabijamy.
Mhm.
Tylko ja powiem kiedy. Czekaj, kręci. Chodź. Co mamy solo. Nie debil.
Gdy nie podejdziemy, to więc...
Dobra, chodź. Nie, nie. Zostaw miejsce na później. Może nam pomogą. Myślałem, że naprawdę mamy solo. Dobra, mamy z nimi soja. Nic nie atakują. Nie zabiję. No, zabiję. Dobra.
Jak ona mnie chce zabić, to mam jej nie zabić? Znaczy, mam nie próbować jej zabić? Podkreślamy, próbować. <coughs> O matko, jaki kaszel mam.
Nie wiem, zabiłem fidget spinnerem. Dawaj na kruka idziemy. I się, nie, na szel. Na Colta.
Znaczy...
Na Colta, który do ciebie poleciał.
Ale rzuciłem miśkę na pomoc. Żeby ci trochę pomogło. Zużyła ta Shell... Shell... Tam...
Nie, ja nie żyję. Ale ty też.
Wiem.
Tak? A, nie wiem. sześćdziesiąt sekund, weź się tam. Postraż głównym, ale po co do niej podbijasz? Na blisko.
Nie mam pojęcia.
Weź się tylko postraszyć. Tak powiedziałem.
Ale nie mam minusowych.
Nie ma plus dwa. Ile już jest minut?
Osiem.
A, już nie.
Mhm. Dużo dzisiaj nagrywamy.
No.
<clears throat> To będzie już czwarty odcinek.
I tak byśmy grali, to czy nagrywamy, czy nie, to jakie to jest różnica?
Że musimy gadać.
No i tak gadamy sobie.
No właśnie.
Tylko że nie do was. Dobra, chodź Bambiku, tu na dół.
Tu jest skrzyneczka. Czy na środek idziemy? Chodź na tą skrzynkę może.
Nie, idziemy tu.
<laughs> Dlaczego ja muszę się ciebie słuchać?
No tak chciałeś. Nie wiem, co to. Dobra.
Ło!
Jak ona niby tu stała?
<laughs> Nie mam pojęcia.
I wcześniej co, mnie nie atakowała deka? Dobra, chodź, chodź. Spróbuj nie zginąć. To było tylko spróbuj, nie, nie gin.
No właśnie.
No wiedziałem, że zginiesz. Oj, zabiłem. A on nie.
Minus yy, pięć?
Ty, tylko? Minus trzy. Dobra, zmieniam postać.
Tak?
No, ten Carlos to jest słabe. Mam wszystkich na piętnastej randze już prawie. Oprócz Bibi, na której mam nadal pierwszą.
Mhm.
Bo ja Bibi sobie zostawiam, aby idę.
A jaką postać mamy zagrać?
Nie wiem, kimkolwiek.
No nie.
Wybierzmy kogoś fajnego. O, Spike! Okej.
A który masz po pomoc? Ja, Bibi, chcę do moim odcinku wbić Megaboxa. Po to ją zostawiam. Aby wbić ją ten jeden tępy puchar. Abyś był... A nie, bo jak będę trzeci, to i tak dostanę pewnie plus osiem.
No.
<laughs> Za piąte miejsce przecież dostanę z plus cztery.
Mm-mm.
No, za piąte miejsce na pierwszej randze, na pierwszym meczu nie będzie zero.
To zero.
Będzie z jeden albo z dwa. Coś będzie. Bo jak na solo grasz... O kurde, ile osób. To jest plus dwa chyba.
Dużo?
Dobra, weź ich zabijaj. Musi ich zabić.
No ale nie było polecenia, jak zgin. No kurczę, no musisz dopracowywać te pytania.
Polecenia. A, dzięki za pomoc. Co? To był chyba najszybszy mecz w dziejach tego. Te, tej gry. Przez ile my graliśmy? Chwilę.
Nie mam pojęcia.
dziesięć sekund. Dobra.
Ale mało. To wiem, że mało.
Ja nie żyję. Środek. Ja nie mam szans. Ile ty mają? Ja mam szansę.
Hmm.
Moim skillem do tej gry. I Sticksonem. I patrz, głowa. Jedna nie żyje.
Ja, ja żyję.
I zabij go, zabijesz go, zabijesz go, zabijesz go. Dawaj, jesteś. On jest na hita. Jest na hita. Z strzelaj, strzelaj. Masz go zabić. Masz go zabić.
O, <laughs> sto trzynaście.
Seven.
Kurczę. Ale drudzy plus siedem. Wbijamy na nim teraz dziesiątą.
Dobra. Czyli jeszcze ten meczyk i kończymy, bo ja nie mogę wbić Megaboxa.
I ma, już jest jedenaście minut.
No, no to akurat.
No.
A mi trzy te trzynaście tylko zostało.
To, to za chwilę nagrywamy do ciebie.
No, chodź. Dawaj, chodź.
Mówiłem, żebyście wbijali do Tymka.
No, to link będzie w opisie.
Tak.
A, oni na środek pójść. Chyba.
Nie, oni są gdzieś tam.
Nie.
Ale ich tu nie ma.
Będziemy w krzaku, ale schowaj się i zaatakuj tą tarę. Bogdan.
Zaatakowałem. Nie było, że zabij, tylko zaatakuj.
Dobra, to mi pomóż ją atakować i ją zabić. Dobra, dawaj, chodź, chodź. Albo nie. Dobra, chodź. I tak tam.
Ale rzuciłem ulta i zabiłem bo.
A ja próbuję tarę osłabiać. No Frank, no ty bambiku. No, i nie zginąłem, w sensie chciałem powiedzieć, nie zginąłem, ale nie miałem szans. E, tylko minus trzy, a ty minus dwa? Dobra.
Kończymy?
E.
Dobra, kończymy ten odcinek. Do zobaczenia.
Siema.
Do następnego.
Ko.
Pa, pa!
Siema.
<laughs> Siema.
Oła.
Poczekaj, <laughs> jeszcze nie zazdobowałem, kurczę, prawie.